Umiłowani moi, skoro zawsze byliście posłuszni, zabiegajcie o własne zbawienie z bojaźnią i drżeniem, nie tylko w mojej obecności, lecz jeszcze bardziej teraz, gdy mnie nie ma. Albowiem to Bóg jest w was sprawcą i chcenia, i działania zgodnie z Jego wolą. Czyńcie wszystko bez szemrań i powątpiewań, abyście się stali bez zarzutu i bez winy, jako nieskazitelne dzieci Boże, pośród narodu zepsutego i przewrotnego. Pośród niego jawicie się jako źródła światła w świecie. Trzymajcie się mocno słowa życia, abym mógł być dumny w dniu Chrystusa, że nie na próżno biegłem i nie na próżno się trudziłem. A jeśli nawet krew moja ma być wylana przy ofiarniczej posłudze około waszej wiary, cieszę się i dzielę radość z wami wszystkimi. Tak samo i wy się cieszcie i dzielcie radość ze mną. Moi kochani, gdy słyszymy takie sformułowanie tutaj, że Bóg jest w nas sprawcą i chcenia, i działania zgodnie z Jego wolą, to najpierw możemy pomyśleć o tym, że Bóg daje nam, co, mówi nam, co mamy czynić przez dziesięć przykazań, przez swoje prawo. Ale prawo staje się tylko wychowawcą, które ma prowadzić ku Chrystusowi i ku życiu według prawdy i ducha. Więc jeżeli święty Paweł mówi, że Bóg jest nas sprawcą i chcenia, i działania zgodnie z Jego wolą, to musimy rozpoznać, w jaki sposób się to dzieje. Jeżeli nie chodzi o jakieś zewnętrzne przestrzeganie przepisów, to chodzi o ducha. Zwróćmy więc uwagę na to, kiedy postępujemy zgodnie z wolą Bożą. Mianowicie wtedy, kiedy postępujemy w prawości naszego sumienia. Pamiętacie, jak święty Jan Paweł drugi kiedyś głośno wołał, abyśmy byli ludźmi sumienia. Człowiek sumienia to taki, który kieruje się sumieniem. Ale też nie chodzi o to, ażeby tylko od czasu do czasu sobie na swoje sumienie popatrzeć, ale aby niejako wejść w swoje sumienie, aby zamknąć się w swoim sumieniu, tak ażeby postępować tylko wówczas, kiedy sumienie potwierdza nam i wskazuje drogę i umożliwia realizację tego, co postanowiliśmy. Sumienie stanowi sanktuarium, w której mieszkamy w obecności Bożej. Możemy więc powiedzieć za świętym Pawłem, że kiedy przebywamy w sanktuarium naszego sumienia i kiedy jesteśmy zgodni z tym sanktuarium, to wówczas Bóg jest w nas sprawcą i chcenia, i działania zgodnie z Jego wolą. Wdrażajmy się w to, ażeby nieustannie postępować w prawości sumienia. Miejmy upodobanie w przebywaniu w naszym sumieniu. Zamieszkajmy tam na stałe, nie wychodźmy stamtąd. A jeżeli jeszcze tam nie mieszkamy, to wchodźmy tam jak najczęściej i starajmy się znaleźć pełnię upodobania w przebywaniu w obecności wszechmocnego i miłosiernego Boga.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.